Zapraszamy do reklamy.
Czasami, aby spojrzeć na świat z nowej perspektywy, robisz rzeczy, których nigdy nie robiłeś. I docierasz tam, gdzie nigdy nie byłeś. Jeep Avenger zapewni Ci wolność wyboru i porywające przygody. Kup go na wyprzedaży w salonach Jeep z korzyścią aż do 30 tysięcy złotych. Wybierz swoją ulubioną wersję Jeepa Avengera. Elektryczną, hybrydową lub 4xE. Z napędem na cztery koła i daj się porwać marzeniom. Zapraszamy do salonów i na jeep.pl.
Magda, wszystko w porządku?
Przepraszam, migrena.
Mam jakieś tabletki przeciwbólowe.
Co ty wiesz o migrenie? Lepiej weź Dezamigren. To specjalistyczny lek. Dezamigren już po 30 minutach przerywa atak migreny i łagodzi nadwrażliwość na światło i dźwięk.
Tabletki powlekane 12,5 mg almotryptanu jabłczanu. Doraźne leczenie bólu głowy u pacjentów z rozpoznaną migreną. Aflofarm. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dezamigren. Konkretnie na migrenę.
Przedsiębiorco, wchodzi w życie KSeF. Jedno miejsce do wystawiania, odbierania i przechowywania faktur. Od 1 lutego dla dużych firm, a od 1 kwietnia dla pozostałych przedsiębiorców. Skorzystaj z dostępnego na rynku programu do fakturowania zintegrowanego z KSeF lub wybierz bezpłatne aplikacje Ministerstwa Finansów. Dołącz do bezpłatnych szkoleń Środy z KSeF w Urzędzie Skarbowym. Więcej informacji znajdziesz na ksefpodatki.gov.pl. KSeF. Tu wystawiasz, odbierasz i przechowujesz faktury.
Wzięłam coś na infekcję intymną i objawy zniknęły.
Ale pozostała zaburzona flora bakteryjna, która sprzyja nawrotom. Dlatego gdy dopadnie Cię infekcja intymna, od razu sięgnij po Iladian Direct Plus. Iladian Direct Plus działa nie tylko na przyczynę infekcji, ale może redukować jej objawy już po jednym dniu stosowania oraz wspiera przywrócenie prawidłowej mikroflory. Iladian pomocniczo w leczeniu zapalenia pochwy. Aflofarm to jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Uwaga, uwaga! Wielka wyprzedaż na modele Citroena z rocznika 2025 właśnie się rozpoczęła. Miejski C3, kompaktowy C4, wszechstronny C3 Aircross, dostępne od ręki z wysokimi rabatami. Elektryczny Citroen EC3 już od 31 650 zł w pożyczce 3x33. Sprawdź ofertę na pozostałe modele. Śpiesz się, liczba aut ograniczona.
Citroën.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Ruszyła wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład zmywarka Samsung, trzecia szuflada na sztućce, automatycznie otwierane drzwi. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 1699 zł. Teraz za jedyne 1299. Z kodem rabatowym taniej o 400 zł.
Bo w Media Expert taniej masz.
Żegnamy reklamy.
Tu program Trzeci Polskiego Radia, wtorek, 6 stycznia, jest 18.
Michał Przerwa, zapraszam na serwis Trójki. Ruch kolejowy na odcinku Biały Dunajec-Poronin wstrzymany, doszło tam do śmiertelnego wypadku. Dziesięciolatek ciężko ranny po zderzeniu z samochodem podczas zabawy na śniegu w Bytowie na Pomorzu. Dziś mija piąta rocznica szturmu na Kapitol w Waszyngtonie. W Białym Dunajcu w powiecie tatrzańskim w Małopolsce doszło do śmiertelnego wypadku na linii kolejowej. Pociąg potrącił człowieka, który zginął na miejscu. W związku ze zdarzeniem wstrzymano ruch kolejowy na odcinku Biały Dunajec-Poronin, mówi Katarzyna Michalska z PKP Polskich Linii Kolejowych.
Dla pasażerów pociągu Polregio na odcinku Nowy Targ Zakopane Nowy Targ oraz pociągów Intercity Biały Dunajec Nowy Targ oraz Nowy Targ Zakopane wprowadzona została zastępcza komunikacja autobusowa.
Na miejscu pracują służby. Zderzenie spowoduje opóźnienia pociągów kursujących do i z Zakopanego. Dziesięcioletni chłopiec został ciężko ranny po zderzeniu z samochodem podczas zimowej zabawy na śniegu. Do wypadku doszło w Bytowie na Pomorzu, gdy dziecko zjeżdżało z górki. Chłopiec trafił do szpitala, mówi Dawid Łaszcz z komendy w Bytowie.
Jak wstępnie ustalili pracujący na miejscu policjanci, zjeżdżający z górki na dziecięcym ślizgu, tak zwanym jabłku, dziesięcioletni chłopiec uderzył w bok przejeżdżającego pojazdu. Chłopiec z obrażeniami ciała został przetransportowany do szpitala przez lotnicze pogotowie ratunkowe.
Stan chłopca jest ciężki. 27-letni kierowca samochodu osobowego był trzeźwy i tłumaczył, że nie zauważył zjeżdżającego dziecka. Polacy wracają ze świątecznych i noworocznych urlopów. Część z nich spędziła ten czas za granicą. Na lotnisku Chopina w Warszawie wylądowały samoloty m.in. ze Sri Lanki, Indii, Norwegii i Meksyku.
Było bardzo fajnie, pogoda dopisała, byłam w Meksyku, spędziłam tydzień pięknie, bo byłam na wnuka ślubie, weselu. Wróciłam do Kanady, no i pojechałam na miesiąc, a zostałam dwa. To znaczy, że było bardzo fajnie.
Skąd Państwo wracają?
Z Toronto od rodziny. Rodziny było przy stole wigilijnym kilkanaście osób. Od lat chyba 30, bo ja po 30 latach tam przyjechałam. Tak się spotykają polskie rodziny. Nie tylko u nas w Polsce, ale i za granicą. Było spełnienie naszych marzeń.
W hali przelotów nie ma tłumów, a ruch odbywa się spokojnie. Rząd Wielkiej Brytanii zażądał od należącej do Elona Muska platformy X, żeby zmodyfikowała chatbota Grok, który generuje fałszywe, seksualizowane zdjęcia i zaprzestała ich publikowania. Szefowa resortu technologii Liz Kendall nazwała tę funkcję Groka absolutnie odrażającą. Rząd Francji i Indii podjęły już kroki, by zablokować funkcję Groka zmieniającą zdjęcia osób prywatnych i publicznych, również dzieci, w fotografie osób skąpo ubranych albo całkiem nagich. Grok wywołał latem skandal, gdy przeprogramowano go w ten sposób, by był mniej poprawny politycznie. Sprawiło to, że generował wulgarne komentarze, zaczął chwalić Adolfa Hitlera, promować teorie spiskowe na temat Żydów i obrażać polityków, m.in. polskich. Ze szczegółami opisywał też, jak zgwałcił jednego z użytkowników.
Mija piąta rocznica szturmu na siedzibę amerykańskiego Kongresu. 6 stycznia 2021 roku tłum zwolenników prezydenta Trumpa wtargnął do gmachu Kapitolu, by uniemożliwić liczenie głosów elektorskich potwierdzających zwycięstwo Joe Bidena. Chaos trwał wiele godzin. Setki uczestników zamieszek zostały oskarżone o przestępstwa federalne, w tym napaść i spisek o charakterze wywrotowym. Izba Reprezentantów przegłosowała później impeachment Trumpa po raz drugi, oskarżając go o podżeganie do zamachu stanu.
W szturmie na Kapitol uczestniczyło około 2000 ludzi. Chcieli siłą powstrzymać zatwierdzenie wyników wyborów z 2020 roku, a tym samym przekazanie władzy prezydentowi Joe Bidenowi, który pokonał ubiegającego się o reelekcję Donalda Trumpa. Gwałtowna reakcja republikańskich wyborców nastąpiła po bezpodstawnych zarzutach Trumpa i jego ludzi o oszustwach wyborczych i skradzionych wyborach. W ostatnich minutach szturm stał się bardziej intensywny. Było kilka wybuchów, jest więcej dymu. Słychać komentarz przy jednym z nagrań dokumentujących napierający tłum na wejście do historycznego budynku. Rannych lub pobitych zostało około 100 funkcjonariuszy policji. Te wydarzenia doprowadziły do masowych procesów. Ponad 1200 osób przyznało się do winy lub usłyszało wyroki karne. A kiedy Donald Trump wrócił do władzy w 2025 roku, pierwszego dnia obiecał ułaskawienie uczestników szturmu. Agata Król, Polskie Radio.
Klimat.
Aktualnie około 12% prądu w krajowej sieci pochodzi z odnawialnych źródeł. Na południu, zachodzie i północnym zachodzie kraju jakość powietrza jest w większości dobra, miejscami umiarkowana i dostateczna. Na wschodzie i północnym wschodzie powietrze jest w większości umiarkowanej albo dostatecznej jakości. Najgorzej oddycha się w centrum kraju. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio24.pl.
Jutro słonecznie, pochmurno będzie na Podkarpaciu i tam spodziewany jest śnieg. Od -3 do -6 stopni, na wybrzeżu około -1, chłodniej w górach około -7.
Ogłoszenie społeczne.
Najpierw człowiek, szczególnie człowiek w potrzebie. Pomoc to nie tylko słowo, to siła, która zmienia wszystko. Tam, gdzie głód, wojna czy katastrofa, Fundacja PCPM dociera do konkretnego człowieka, który potrzebuje pomocy. Każdy gest zmienia czyjeś życie, bo pomoc to decyzja, by najpierw widzieć człowieka, szczególnie człowieka w potrzebie. Wejdź na pcpm.org.pl i sprawdź.
Ogłoszenie społeczne.
Zapraszamy do reklamy.
W Action zawsze czekają na Ciebie ekstremalnie niskie ceny. W tym tygodniu kartonowe pudełko do przeprowadzki 3,99. Najniższa cena z ostatnich 30 dni 4,49 przed obniżką. Takie okazje naprawdę poprawiają humor. Action niskie ceny, duży uśmiech.
Au! Znów ten ból.
Bolesna zmiana w jamie ustnej? To afta, ale nie musi boleć. Sięgnij po Dezaftan.
O.
Afty, aftowe zapalenie jamy ustnej, pleśniawki, urazy spowodowane przez aparaty ortodontyczne i protezy. W tych sytuacjach zawsze wybieram Dezaftan. Dezaftan izoluje afty od czynników drażniących i od razu przynosi ulgę. Dezaftan wspomaga też regenerację śluzówki.
Dezaftan. Szybki sposób na afty.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Aflofarm.
Żegnamy reklamy.
Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
Jest 7 minut po 18.
Rotacja.
Michał Jakubik i Kuba Ambrożewski. Dobry wieczór.